Teraz. Siema, z tej strony Fajny Typyty.
Kurde, szkoda, że nie mam mocy latania.
Witam was w kolejnym odcinku, w którym kot będzie decydował, gdzie lecimy. Będziemy lecili na agencję, platformę Grotę, Jachta i Rekina. Takie miejscówki napisałem, te oczywiście te nowe, no te dodane 5 miejscówek nowych. No więc ja teraz pewnie wam pokażę kota, no więc tak. Dobra, jest mój kot i mój kot wybrał agencję. Dobra, jeszcze zapomniałem, że ze mną jest Karmel.
Tak, jestem też ja, siema.
Dobra, no i teraz będziemy grali pary.
Tak, jakby mnie ktoś nie kojarzył, to ja jestem montażysta.
Jak już widzieliście, mój kot wybrał agencję. No to
No, nie lubię latać na agencję, ale
jak challenge, to challenge.
ja biorę Tomigana.
Dobra. Jestem ciekawy, gdzie mój kot wybierze drugi ten. Drugą miejscówkę.
Ja bym chciał rekina albo grotę. Grota to jest moje ulubione miejsce.
No grota rekin też jest fajny, bo tam w rekinie jest grappler.
Grota, rekin, ja wybieram to są te dwie miejscówki.
Dodaj tu jakąś muzyczkę, tylko weź bez praw autorskich. <laughs>
I jeżeli ktoś chce być na naszym Discordzie, przez którego właśnie rozmawiamy, to pisze do mnie na Skype'a, bo...
Zapraszam Ciao ma, w sensie Karmel Ciao, tam on ma tam admina. Niech ci będzie ten admin.
No dobra, agencja.
No tak, no. Jak agencja to nie.
Ale będzie dużo osób na agencji.
Wiem.
Ej, wyskakuj.
Dlatego lecimy do wentylów od razu. Ja wiem, gdzie jest przejście do wentylów.
Ja nie wiem, gdzie są, bo ja nie umiem tu latać.
Ja wiem, gdzie są wentyle, więc leć ze mną. Leć na tamten budynek, który ja zaznaczyłem.
No dobra. Ten?
Ten tu.
Kiedy zrobiliście wina w tym sezonie, możecie napisać w komentarzach.
Albo nie, o tu.
Ja na przykład dzisiaj o 15.
O.
Mam pompę jak coś.
To ja mam pompę.
I drugą pompę.
Chodź.
To jest za 7. Ale mam laksy trochę. O Jezu, spadłem na dół. Pomagam.
I have got a tips.
Dobra.
Idziemy od razu. Nie zajmujemy się typem.
Ale on ma lagi. Bo ja mam lagi. Dobra. Ja wlazłem do wentyli, jestem gdzieś.
Ja też.
Ja nie wiem, gdzie się chodzi.
No i dobrze, bo tutaj jest dużo skrzynek.
O dobra, auto. Taktyk. Taktyk. O, zielony taktyk. Biorę. Jakbyś kogoś widział, to mów od razu.
O! Mogę? Mogę? Mogę. To se biorę. To se bierę.
Ja mam 4 pompy. Słyszę?
Trudno, idziemy do wentyli. Wentyle to najbezpieczna rzecz.
No nie wiem, jakby ci ktoś na plecy wskoczył i ci heada strzelił z pompy, to ja już nie wiem, co najlepiej.
Typ. Poczekaj, trzeba od góry.
O chłopie.
To zniszczyć od góry. Od góry się to niszczy.
Minigun.
Niszczy się od góry to. Nie, od góry!
Wiem.
Okej. Trzeba zabić tego początkowego typa.
Gdzie jest ten Midas? Czy jak on się tam zwie?
Typ.
O nie, kamera.
To jest prawdziwy typ.
Czemu ty leżysz? Dostał?
No weź strzel w kamerę. Raz kirowem. Kamera! No raz. No w kamerę raz trzeba tylko.
O Jezu, jakiś typek.
Raz trzeba w kamerę tylko. Raz.
No dobra, ja nie mam grać.
Dobra.
Dobra, to teraz druga miejscówka.
Wiem. Kotek już czeka.
Błagam grota, bo tam nikt nie lata.
Dobra. Dobra, mój kot wybiera jacht. Okej. Wybrany jacht. Tu widzicie. Dobra.
Prawda nie lubię na jacht latać, ale może być.
Druga miejscówka już wybrana. Teraz ja.
No, ja nie lubię tam latać, ale poradzę sobie.
Najśmieszniej by było, gdyby ktoś teraz nam wbił na tego Discorda.
W ogóle ja przypominam, że gram w tę grę od miesiąca. Ja w ogóle mówię, że ja gram w tą grę od miesiąca, więc ja mogę trochę lamić. Więc nie krytykujcie mnie, bo ja gram od miesiąca, serio.
W komentarzu będziecie mieli link do Karmela. Więc serdecznie, serdecznie zapraszam, dobijamy u niego 100 subów, a u mnie 200.
Dawajcie do mnie na kanał, link w opisie i na końcu filmu.
Brakuje tylko u mnie 29 subów.
Tak. Link na końcu filmu lub w opisie.
No w opisie, w opisie. Dobra, mamy idealnie. Lecimy cały czas busem.
No.
Będzie mało osób, bo to pod koniec busa.
Kurde, moja ulubiona miejscówka tam.
Jak challenge to challenge.
No wiem. Czekamy, aż nas wyrzuci po prostu i lecimy.
Dobra, i lecimy na jachcik.
Czemu tu tak nisko wiele?
Na jachcie jest kto? Kotek. Koteł jest na jachcie.
No kotek i tam jest ta akacz, że tak powiem.
No to fajnie, że mamy koteka.
Kurde, sięgam wysoko. Albo nie. Dobra, ja lecę na ten daszek tu.
Bo kotek jest słodki.
No nie wiem, jak cię zerżnie, to nie słodko.
O, a ja lecę o tu.
Dobra, dobra. Ja mam na start PM-a niebieskiego.
O, ja słyszę kota.
I od razu mam tego kotka. Kurde, kotek, pomocy, kotek.
Dobra. Mam snajpę.
Dobra. Ten kotek ma loła. I kotek ma loła, kotek ma loła, a ja też mam loła.
Gdzie?
Zabij go, plecy!
Gdzie ten koteł?
Tu! Dobra, zabiłem go. Kilofa. O, dobra, mam to.
Ja biorę kartę.
O Boże.
Mam snajpę. Epiką.
Ja nie mam HP, ja mam 12 HP, gościu.
Trzeba się zamienić w tego typa.
A gdzie jest ten? Ludzie tu są.
No jest masakrycznie dużo. Spodziewałem się mniejszej ilości.
Typek.
Dobra, leży.
Dobra, mamy już tego ducha.
Ja nie mam. Kurde, no jak się zabiję z wysokości?
Trzeba zejść na dół. Na dół.
O, mam, dobra. Nice, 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 nice. O, jeszcze apteczka. Dobra, ja się idę uleczyć.
O, tu masz! Tu masz!
Nie, spoko, ja się leczę, ja już mam fulla.
Tu masz przebieranie. Tu masz przebieranie.
Dobra, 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 ja się leczę szybko.
No co jest? Czemu mnie zamieniło? Mam 8 HP. Mam 8 HP. Ja.
Gdzie jest typek? Gdzie?
Zabił mnie bot ten. Dobra, Riff, tu.
Gdzie jest typ? Bo widziałem, że gdzieś tu był typ.
Otwórz drzwi.
O Jezu, ktoś mnie lejzeruje.
Chodź tu do mnie.
O, tu na dole.
Nie, nie jestem na dole. Jestem na twoim piętrze.
Wiem, ale do mnie strzela.
No to chodź szybko. O, tu.
Biegnę.
Jestem tu. 50 HP mam.
No dobra, dobra.
No, otwórz te drzwi.
Spoko, spoko, zdążę.
Tam możesz się zamienić. To idziemy się razem zamienić. Strzelają.
No dobra, ale tam są typy. Strzelają. Cofnij się. Kurde, nie mam maców.
Ja strzelam w niego.
Kurde, dostał za 44. Podnoś. Dobra, uciekaj i od razu podnoś. Na dół, na dół, na dół. Na dół chodź, na dół. Nie, nie do wody. Strzela. Ajajajajaj.
Aj.
Dobra, dawaj. Kot, wybierz grotę, please.
<laughs> Dobra, lobby. Lobby. Ja teraz idę wybierać kota.
Aha, dobra, dobra, czekaj. Opuj rozgrywkę.
Z racji tego, że tamten pierwsza gra była, w sensie te dwie gry wcześniejsze były krótkie, więc teraz sobie pogramy w po prostu zwyczajne duosy. Może coś się nam uda zrobić. Więc to zrobimy ostatnią gierkę, później pożegnanie. Jak coś, to mój kotek się nazywa Burek, mam jeszcze drugiego kota o nazwie Szarek.
No, zobaczycie na filmie, że oni jakby mają... Burek jest bury, a Szarek jest szary, ale nie ma na filmie Szarka. Szarkiem będzie później. Więc zostawcie suba i dzwonka po więcej materiałów z kotkiem.
Ze mną.
No i z kotkiem. Z tobą po prostu w sensie mogłem sam, ale z tobą ciebie wziąłem, żeby po prostu... No bo tak. Bo tak chciałem z kimś.
Dobra grota.
Grota? Dobra grota?
Luzak mnie zaprosił do ekipy.
Mhm.
Ja mam zawsze taktykę.
Ja lecę o tam. Bo tam jest wir wieczny.
No ja lecę też tam. Ja mam patent, bo ja zawsze tamtą dziurą wlatuję.
No ja też. Bo tam jest najszybciej i najbezpieczniej.
No tak, ale i tam trzeba później przejść obok kamery, przebrać się, zebrać lód i jest dobry.
Ja idę ja robię baga z tyrolką i będę tam jechał u góry. Tyrolką. Bo wiem, jak się robi tego baga.
Nie wiem, ja jestem na idealnej wysokości, żeby od razu spać.
Okej, ja już jestem tu.
Dobra, ja też.
Pewnie się spytasz, jak to?
Ja zawsze jestem tutaj na czwórkę.
Okej. Mam na blisko i na daleko. Ja robię baga.
Dobra, tu nie ma typa, ja się szybko przebieram. Najlepiej jest się przebrać. Wtedy jesteś już nietykalny.
Typa mam.
Co ty zrobiłeś?
No typa mam tu. No zabij mnie. Jesteś z siebie dumny?
Dobra, ja mam minigana.
Ale nie, bo to jest Brutus. Ja myślałam, że to był prawdziwy. Co ty zrobiłeś jemu? Od góry musisz zniszczyć tamtą wieżyczkę.
Dobra. No wiem, ale ja się przebieram, więc ona mnie nie zabije. Poczekaj.
Chyba że tak. Typ.
Co tak spamisz?
Dobra, zniszczył. Zniszczony. Czekaj, gdzie jest ten Brutus?
Ale to był tylko skin.
Aha. Czekaj, bo ci nie odrodzę.
Ja myślałem, że to był prawdziwy, serio. Czemu ty masz dwie pary takich samych broni?
Nie wiem.
Od dołu się chyba tutaj nie niszczy.
Dobra, nie wiem. Idę cię odrodzić.
No. Safę.
Oni się tam strzelają. O, typek. O nie, Brutus.
To jest ten prawdziwy. Dla odmiany.
No wiem. O Jezu!
Typ.
Gościu ze starym.
Dobra, ja już kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał.
No to...
Jeżeli wam się podobał, like będzie mile widziany pod filmem.
No i wpadajcie do mnie, zaraz będziecie mieli nazwę.
Wbijajcie do link w opisie.
No i też tutaj na końcu filmu macie nazwę.